Kolejny punkt jest to podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr trzysta trzydzieści przez jedenaście dwa tysiące piętnaście Rady Miasta Lublin z dziewiętnastego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania na drogach publicznych na terenie miasta Lublin oraz wysokości opłat za postój i sposobu ich pobierania. Mamy to na druku dwieście dwadzieścia dwa kreska jeden. Czy z Państwa strony są jakieś uwagi, pytania, wnioski do projektu uchwały? Monika Kwiatkowska, Pani Przewodnicząca Monika Kwiatkowska, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Ja może odrobinę odbiegnę od tematu, natomiast na pewno chcę zostać, <laughs> na pewno chcę zostać w strefie płatnego parkowania.
To niedobrze.
Mianowicie chciałam zasygnalizować Państwu, że zgłaszają się mieszkańcy, mieszkańcy osiedli L S M-owskich, którzy proszą o wprowadzenie strefy płatnego parkowania, ponieważ jest to dla nich jedynym wyjściem z sytuacji możliwości parkowania w swoim miejscu, gdzie mieszkają pod blokami. Zwróci, i jest to głównie mieszkańcy osiedla Mickiewicza, gdzie proszą o taką dyskusję zaraz po zakończeniu remontu, przebudowy ulicy Wallenroda, a także zgłaszają się mieszkańcy ulicy Głębokiej, Nadbystrzyckiej, jeszcze i Glinianej, tak. Więc, więc jest to temat i jest to problem, z którym być może trzeba będzie, nad którym się trzeba będzie pochylić i rozszerzać tą naszą strefę płatnego parkowania, bo jednak to jest dla tych mieszkańców ostatnia deska ratunku. Jak wiadomo, te osiedla L S M-owskie i osiedla i, i, i Głęboka, Nadbystrzycka, jest to takie te rejony otaczające miasteczko akademickie, uniwersytety i zmagają się właśnie z takimi problemami, także chciałam też zasygnalizować taką dyskusję i to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan Bartłomiej Bałaban.
Dziękuję bardzo. Trochę się zaskoczyłem, że to już, ale dobrze. Ja powiem tak, pani radna, ja pierwsze słyszę, aby mieszkańcy zgłaszali się, że chcą rozszerzenia strefy płatnego parkowania i wnoszą wręcz o te, o te opłaty za płatne parkowanie w ich miejscu zamieszkania. Moja mama mieszka na L S M-ach na osiedlu Konopnickiej, znam tam mnóstwo osób, ja tam spędziłem połowę swojego życia i na pewno czegoś takiego nie słyszałem. Natomiast na pewno zgadzam się z panią radną z tym, że rzeczywiście tych miejsc coraz bardziej brakuje i kiedyś jak powstawały miejsca parkowania, przynajmniej tam gdzie ja pamiętam, czy obok ulicy Balcera jeden, czy w tamtych okolicach, to ludzie się dziwili, po co tyle miejsc do parkowania powstało. Tymczasem teraz okazuje się, że rzeczywiście tych miejsc brakuje. E, trudno mi sobie wyobrazić, jak przyjeżdżający goście do kogoś w odwiedziny, na urodziny czy gdzieś, muszą nagle wliczyć w to rachunek za parkowanie, bo przyjechali czy do swoich znajomych, czy do swojej rodziny za parkowanie w tamtym miejscu. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby rozszerzać tą strefę parkowania o L S M-y, później zapewne o Czuby, a później zapewne o cały Lublin. Obserwując sytuację na nowych osiedlach, które są budowane, natomiast widzę inny problem. Widzę taki, że miasto nie wymaga od dewelopera tego, aby budował więcej, aby budował więcej miejsc do parkowania dla, e, przy budowanej bloku. I teraz jest taka sytuacja, że kiedy przyjeżdżam na nowe mie-, na nowe osiedle, okazuje się, że muszę jechać gdzieś pod Stokrotkę czy gdzieś indziej, a później iść czterysta metrów, jak to się mówi, z buta, żeby po prostu dojść do kogoś, bo tam jest tylko jedno miejsce do parkowania, a na innych są koziołki. I to są patologie, z którymi my jako miasto powinniśmy w jakiś sposób sobie radzić, wymagając od nowo budowanych osiedli, żeby powstawało więcej miejsc tak zwanych wolnych do parkowania, bo przecież trzeba założyć, że ktoś inny przyjedzie, prawda? I że coś takiego będzie wyglądało. Dziękuję za głos.